Moi kochani, ja wiem, ja wiem, że to nie jest, że tak powiem, szczyt innowacyjny, ale zrobiłem sprytny, sprytne zamknięcie dla mojej półki na ubrania. Tej półki nie będę już niczym obijał, zostanie tak jak jest, mi to nie przeszkadza. Wizualnie nie wygląda to źle, mam kieszenie na wszystkie drobiazgi, które są potrzebne. O, nowe zasłonki. Moi drodzy, powoli wykańczam już go tylko e, estetycznie, takie drobiazgi typu jak lusterko, e, gdzieniegdzie, czy na przykład mój kij do chodzenia ma swoje miejsce. E, ale wygląda to cozy, wygląda to bardzo jak e, w domu. E, nawet jest flanelcia. Flanelcia to prezent e, od mojej przyjaciółki, dała mi go wiele lat temu e, na urodziny i flanelcia podróżuje ze mną e, do każdego mojego miejsca zamieszkania od tego czasu. A tak wygląda łóżko. Telewizor jeszcze nie wylądował na miejscu, na którym miał. Właściwie już jestem gotowy do wyjazdu. Ten obrazek ma dla mnie bardzo duże znaczenie i będzie podróżował również ze mną e, tym vanem. A, mam takie bardzo melancholijne podejście do niektórych rzeczy. E, także wytłumaczę wam też, dlaczego w przyszłości e, ten obrazek jest e, dla mnie taki ważny. Gdzieś w innym filmiku być może. Prezentuje się to tak. Ja uważam, że całkiem znośnie, e, że nic tu nie brakuje. Auto jutro wyląduje u mechanika. E, porobimy parę mechanicznych rzeczy. Poza tym wszystko inne jest już właściwie gotowe. Cześć, Flanelciu.
They say, oh my God, I see the way.